Siłownia Atletica ze Środy Śląskiej, która działa przy ulicy Mostowej już od 3 lat, w zajeździe Rozłogi w Mazurowicach organizuje imprezy integracyjne dla swoich klientów. W tym roku powodem spotkania było nagrodzenie najstarszych klubowiczów siłowni.
Początku przedstawię się, jakby ktoś jeszcze mnie nie znał. Nazywam się Andrzej Dobryń, jestem koordynatorem siłowni oraz trenerem. Gdzieś tu był Robert, jest Robert również. Robert również jest trenerem oraz jesteśmy organizatorami dzisiejszej imprezy, na której możecie się dzisiaj pobawić. Razem z przychodnią kosmonautów. Więc tak, chciałbym podziękować pani doktor Iwonie Mielczarek-Kawałko, prezes zarządu. Dzięki niej możemy się dzisiaj tutaj bawić. Również chciałbym podziękować całemu zarządowi Przychodni Kosmonautów, który w licznym gronie tutaj z nami siedzi. Również z firm, których tutaj nie ma, firmę Olimp i Triceps, chciałbym podziękować za ufundowanie dzisiejszych prezentów. Może nie przyczynili się do całości kwoty, ale w jakiejś mierze nam pomogli w tym, więc bardzo im też dziękuję. Dlaczego się dzisiaj tu spotykamy? No, impreza zorganizowana z myślą o was, czyli o naszych klubowiczach. Chcemy pokazać, jak bardzo nam zależy na tym, żebyście przychodzili do naszej siłowni. No i poproszę panią Iwonę Mielczarek-Kawałko o zabranie głosu.
Proszę Państwa, witam Państwa serdecznie w imieniu całego zespołu naszej firmy. Jak Państwo wiecie, na Waszym terenie od 3-4 lat, proszę mi podpowiedzieć, moi drodzy, od 5 lat prowadzimy przychodnię rehabilitacyjną i ten pomysł na otwarcie siłowni to jest taki pomysł, który jest zaadresowany przede wszystkim do Państwa młodych, ale już też często klientów naszej poradni rehabilitacyjnej. Bo wiecie, jak krzyż pobolewa łokieć, kolano albo staw skokowy, to warto po wyleczeniu tej dolegliwości spróbować zadziałać profilaktycznie, czyli właśnie skorzystać z usług naszej przychodni. Proszę Państwa, muszę Państwu powiedzieć, że rzeczywiście Andrzej i Robert, bo panom nie wypada się chwalić, ale rzeczywiście to są doskonali fachowcy. I formalnie, w sensie formalnego przygotowania, ale także w sensie praktycznego. Powiem tak, w ościennych powiatach nie ma siłowni prowadzonej przez tak wspaniale wykwalifikowanych trenerów, więc bardzo proszę docencie to. Docencie.
No. Ponieważ jest z nami pani Monika Urbańska, która jest kierownikiem poradni rehabilitacyjnej. Pokaż się, Moniczko. I tak, wiecie Państwo, Monika pracuje przede wszystkim z Waszymi rodzicami. Ale w związku z tym bardzo Was proszę, droga młodzieży, zachęćcie swoich rodziców, żeby zgłaszali się także na treningi profilaktyczne do naszej siłowni, bo panowie świetnie robią to także ze starszymi. Dziękuję bardzo.
Teraz chciałbym przejść do części już takiej oficjalnej, czyli uhonorować naszych stałych klubowiczów, którzy są z nami naprawdę od 3 lat, od otwarcia siłowni, od października. Siedziałem i myślałem, znaczy przypominałem sobie, kto z nami tak jest długo. No jakbym kogoś pominął, bardzo przepraszam, no ale wybrałem osoby, które są rzeczywiście 3 lata z nami i chodzą miesiąc w miesiąc, płacą po te symboliczne 95 zł za karnet i są z nami na siłowni, więc dla nich szacunek, ogólnie dla Państwa wszystkich też szacunek, że jesteście z nami.
Atletica od początku swojej działalności kładzie nacisk na promowanie aktywnego spędzania czasu, dlatego organizuje imprezy i konkursy propagujące sport. Trenerom zależy, żeby każdy przeznaczał chociaż kilkadziesiąt minut dziennie na aktywność fizyczną, bo to ich zdaniem w przyszłości zaprocentuje na pewno sprawnością oraz wysportowaną sylwetką.
Words, we acknowledge the same curve and those
To, że siłownia ma grono wiernych klubowiczów, co z dumą podkreślają pracownicy, świadczy o profesjonalnym podejściu do klienta i jego indywidualnych potrzeb. Organizuje także prestiżowe imprezy, jak chociażby otwarte Mistrzostwa Powiatu Średzkiego w wyciskaniu sztangi leżąc mężczyzn. Siłownia Atletica prowadzona jest przez wykwalifikowanych trenerów. Pod ich okiem, prócz typowych ćwiczeń kondycyjnych czy rehabilitacyjnych, ćwiczą także osoby, które chcą pozbyć się zbędnych kilogramów. I udało się to osiągnąć kilku podopiecznym z zadowalającym skutkiem. Oferuje także najnowocześniejszy sprzęt do ćwiczeń, który przeznaczony jest do wszechstronnego treningu zarówno dla początkujących, jak i dla zaawansowanych. Sala w pełni jest wyposażona i klimatyzowana.
My friend, don't stop dreaming, 'cause this ain't over. Break up your life, empty you get sober. Don't stop dreaming, 'cause this ain't over. My friend, I risen myself as I walk along the weary, moldy, watching. I found myself staring, building up an empire of my great desire. While the fumes from my thought process takes me higher, higher and higher, ain't stopping there. My avalanche of colors starts over there. And I've got the solitary key to go through. Gray and delicious, the traps can be so vicious. Prepare for the ultimate takedown. Over and over and over and over again. Part-time experience might save you from deliverance. But will it serve the greater